Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Myślałam, że Pinczy gdzieś tu mnie chce pokopać. W moim vlogu witam serdecznie nowych i starych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że Was stale przybywa. Jest to dla mnie motywacją do tworzenia nowych filmików. I co? Zabieram się za ten dzień. Blaskowe orzeszki znalazłam, a tu jest drzewo. Ale dużo będzie orzechów. Idziemy, moi kochani, zobaczyć coś ciekawego w Aldiku. Co chciałaś powiedzieć? Peugeot? Creative Technology?
Nie sądzę.
Pieczywo nie, bo pieczywo ci u nas dostatek, nie?
No.
Co to jest? Aha, to są...
Ciasto.
Nie, nie, to nie jest ciasto właśnie. To są w słoiczkach.
Ciasto do pizzy plus.
Widzisz? Aha! To jest ciasto plus... Ale fajne. W jakiej cenie to jest? A ten serek waniliowy? Przystępujemy do haulu zakupowego. Pierwszą rzeczą to jest serek. Chyba już większość widzieliście. Jakby to tak, żeby wyostrzył. O, pierwszą rzeczą to jest serek, banany i to jest wszystko na dzisiejsze śniadanko. Taki pudding proteinowy. Szczerze to nie pamiętam cen. Sosik Terravita. Może być przepyszny. I coś jeszcze mamy? Aha, i truskaweczki. No bardzo wygodne. Wow, ale wygląda. Tu się pszczółka ugryzła, ale znaczy nie wiadomo do końca, czy go ugryzła, bo nie widać w ogóle, nie? Nic. No Jezus, już dobrze, tak? No, puszczaj, puszczaj. Muszę to sposobem zrobić. Muszę to sposobem zrobić, dawaj, dawaj. Jest.
Moi kochani, jedziemy po rowerki, bo zostawiliśmy u znajomych i trzeba większą furą jechać, bo trzeba dwa zapakować od razu. Jedziemy na stację zatankować samochód, bo mamy mało paliwka. <laughs> Co to było? Powiem wam szczerze, że od rana wydawało się, że będzie bardzo przyjemna pogoda, ale w tej chwili jest upał, zrobił się upał. Mimo tego, że nie ma jakiegoś specjalnego słońca. Paliwko po ile? Ulala, o Jezu, jak poszło do góry, nie? 6,49, 8, ulala. I wychodzimy, mamy zatankowane autko. I co, idziesz? Aha, idziesz, dobra. Mam tutaj moją kozunię, muszę ją wsadzić teraz do samochodu. I moja kózka zapakowana, a druga kózka z tyłu w bagażniku. Do talerza. Ciekawe, w jakiej cenie są. Ja muszę sobie kupić taką tarkę, bo córka ma i do czosnku przede wszystkim się sprawdza dobrze. Aha, a tu jest do czosnku. No właśnie nie wiem, czy to, czy tą tarkę. A to fajne na przecenie. Na słoiczki, na garnuszki, na miseczki. Nie, bo są fajne dresiki tutaj na takim cieciropuszku. Nowość. W jakiej cenie jest? Do tego są spodnie. Słuchajcie, nie chcę się przebierać, ale naprawdę za 40 zł takie spodnie dresowe. Fajne. Słuchajcie, i tak wyglądają te spodnie, mimo tego, że one są dużo za duże dla mnie, bo to są M-ki, rewelacja. Świetne tutaj na takim wysokim stanie. Naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Bardzo fajne spodnie. Za 40 zł. Takie mięciutkie są. Świetne, naprawdę. Ten błyszczyk tutaj, Diamond. W promocji za 10 zł. Taki.
I wtedy ja bym kupiła ten pomadki, ona kosztuje 42. Mówiła tylko 8 zł, wtedy 16 będzie kosztowało, więc nie ma szans.
Bardzo fajny jest ten rozświetlacz do twarzy nam. Bardzo ładny. Nie no, to jest ten.
Otwarte.
On się tak bardzo mocno rozsmarowywuje i takiego połysku daje. Pięknie. Wezmę dwie te maseczki, bo one są bardzo fajne. Jedną wzięłam córce, porwałam, więc muszę jej oddać. A czy są te jandy? Tu, a są, ale niestety nie ma na promocji, także szkoda. Nie, także ja nie mogę mieć tej bubble face, dlatego że mnie strasznie gigla po twarzy. No możemy iść, bo wszystko mamy. W sumie nie wszystko, bo nic nie mamy, mamy tylko maseczki, ale możemy iść. Idziemy do Żabki po ryż dla Timona i Kimchiego. I on jest w którym miejscu? Tu chyba, nie? Tak.
Jest ryż. Ile? 7, 8 zł? Pierścioneczki ładne. Co to jest jeszcze smacznego? Ojejku, to ten sernik jaki ładny. Miam, miam. Co już mamy? A, dobra, jeszcze sobie mamy. Klery. A ta babka włoska. Polska. Dziękuję. Do widzenia, miłego dnia. To tylko ja mogę zrobić. Polskie lody najpyszniejsze. Za 6 zł znalazłam, to jest jakiś aloes. Za 6 zł aloes, ale chyba ten jest najładniejszy. Tak mi się wydaje. Tak.
Ten też jest ładny.
Mhm. Ale ma urwany listek. A ten nie ma. Dobra, ten bierz. No i zobaczcie, to jest ryż biały 3 zł, a tam 7 po prostu jestem w szoku.
Tam 7.
Słuchajcie, co my tu mamy ciekawe? A co to są za perfumy? A to nie są te, co są tak reklamowane? Czekaj, zobaczymy te zapachy. Coś mi się wydaje. Ale ładne. Czwóreczka. Czwóreczka 29. Ładne te perfumy, powiem ci. Ale w jakiej cenie one są?
Masz do góry. Chyba nie szampon, maska, szampon, korektor, woda perfumowana 31,99.
Nie. O. Byłem sobie w oczy teraz Ładne te perfumy, powiem. Ciekawe, ciekawe na ile trwałe one są. Że przyjadę sobie na takie kino. Tuptusie, tuptusie. O Jezus, muszę zamknąć. Ała, zobaczcie, jakiego ładnego kwiatka babcia kupiła. Widzicie? Jak paputki babci przynosisz na dom. Jeszcze jestem u córki, to robię sobie paznokcie, bo zobaczcie, piękny jest ten lakier, ale niestety tak schodzi ten zwyczajny, że trzeba... Muszę zrobić sobie hybrydkę. Jezu, te zmywacze mają tak fatalny po prostu zapach. Okropnie. Aż mi oczy łzawią. Słuchajcie, za prawą rączkę wzięłam się córkę, bo mogę sobie nie poradzić. Ja sobie zrobię sama, to niestety mi się nie trzymają, moi drodzy. To jest obiadek <laughs> dla wszystkich. Dla psiaczków. A dla nas to puste michy. <laughs> Nie. To jest pyszna pomidorówka. Niam, niam. I później oglądamy filmik. Będziemy oglądać filmik. No tak. No.
Pinczuś, bo się udławisz, Boże drogi. Ty zachłanniaku, Pinczuś. Co masz na tym nosie? Kochani, tak mi smakowała ta zupka, że zrobiłam sobie jeszcze małą dolewkę i chlebek do tego, taki wiecie, do pomaczania. Niamcik. Jeżeli jecie razem ze mną, bo nie powiedziałam tego wcześniej, to życzę Wam wszystkim smacznego. Słuchajcie, obiadek zjedzony, filmik obejrzany i wracam do domu. A pogoda jest już Wam pada, niebo zachmurzone, ale nie jest tak zimno, bo są 22 stopnie. Tak. No i kochani, ja przyjeżdżam do domu, a tu praca. <laughs> No nie pryskaj mnie. Placuszki się robią. Ziemniaczane. Pięknie wyglądają te placuszki ziemniaczane. Ojej. My z moim synem zasiadamy do jedzenia. Zobaczcie, jakie piękne placuszki. Do tego mamy sosik. Boże, jak to pachnie niesamowicie. I co? I życzę Wam smacznego. Do tych placuszków mamy sałatkę spora, śmietana 18 i nic więcej, nie? Tylko pieprz, sól i to wszystko, tak? Przepyszne, naprawdę. Kochani, właśnie syn kupił taki napój w stylu tureckim, bardzo dobry. Trochę przypomina smakiem nasz kefir. Smaczny. Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. I dzisiaj miałam sprzątać, co mnie pewnie nie ominie, ale córka do mnie zadzwoniła i musimy coś załatwić w mieście, także lecimy, zapraszam bardzo serdecznie, a później pewnie będzie sprzątanie. Mam nadzieję, bo mam na to raz, że ochotę, a dwa, że jakby potrzebę, bo nie było mnie 5 dni w domu i wiecie jak to jest, zakurzy się. No, dobra, lecimy. Jesteśmy na miejscu, ale był problem z parkowaniem. Kochani, idziemy sobie do galerii MM, zobaczyć, co tu jest ciekawego. Wiem, że na pewno tu jest Pepco, dawno nie byłam, więc... O, i Heba.
Давайте я перезвоню.
No, może do Heba też wstąpimy. <laughs> Zobaczymy. Ma herbatkę, to coś dla mnie. O, jakie fajne yerba mate. 38 zł, taki. Ale do parzenia herbatki fajne. Ale ładne koszyczki. Tutaj takie na prezent, śliczne. Za 72 zł. Bardzo ładne. Piękne.
Tam jest coś dla ciebie. Kotki z kotami.
Ojeju, i są kotki. Na pierwsze, nie? Idziemy do Pepco zobaczyć, co tu jest ciekawego od wczoraj. Znaczy byliśmy co prawda w innym Pepco, ale myślę, że ten asortyment nie różni się tak bardzo. Słuchajcie, tutaj są takie doniczki, jak ja mam, co prawda troszeczkę inne mają. I 35 zł chyba kosztuje.
Czekam na promkę, bo te 8 zł kosztuje 4 słoiczki. Mało, ale potrzebuję bardzo dużo tych słoiczków, więc czekam na promocję. Foremki są na promocji, myszka Miki. Mamy takie spodnie fitness, bardzo fajne. Fajny kolor jest i po 60 zł. I do tego są bluzy takie duże one są, nie? Takie oversize troszeczkę chyba. Bardzo fajne te bluzy. Jakieś świetne ogrodniczki tu są. Zaraz je przymierzę. A w jakiej cenie one są? Bardzo fajne.
Pokaż.
Lecimy pięterko wyżej. A my pójdziemy sobie jeszcze do Lidla, tak myślę. Które?
Te czarne.
Aha.
Się świecą
Oj, kochani, byliśmy, ale nic ciekawego nie było. Sobie na kawkę na stary rynek. A słoneczko zaczyna doskwierać, nie? Może idziemy na jakieś pierożki, co? Czy nie? W sumie to ja nie mam ochoty od rana na jakieś pierogi. Czekamy na kawkę. Szkoda, że tak jest wszystko rozkopane. Słyszałeś tą babkę? Coś się spodziewać jak stary rynek. Nie wygląda. Jak nie widać koparek. <laughs> Zobaczcie, jakie piękne do góry zdobienia są. I moi drodzy, ja już tu mam wszystko przygotowane. Ziemię, to znaczy tą ziemię, którą mam jeszcze trochę i mam nadzieję, że starczy mi na te dwa kwiatki. Ale to zobaczymy, zobaczcie, te doniczki wyglądają praktycznie tak samo jak te z Pepco, z tym, że tamte są takie pieprz, sól, te nie. No i nawet mają taką samą, nie wiem jak to nazwać, zdjęcie. Generalnie to jest to samo, tylko jakby firma zmieniona. No, dobra, lecimy z tym.
Słuchajcie, teraz mam dylemat, gdzie je postawić. Znaczy, w sumie nie mam dylematu, bo najchętniej bym je tutaj postawiła, najbardziej mi się podobają. Natomiast jest tak silne słońce, że myślę, że popali mi te kwiaty i sądzę, że na razie po prostu będą stały na stole. Jak nie będzie już takie ostre słońce, to wtedy je tutaj może postawię, bo one tutaj naprawdę fajnie się prezentują. W tej chwili one będą tak tutaj, kurczę, chyba jest pod światło i słabo widać. Tak będą stały, tylko pozostaje jeden problem. Co ja mam zrobić z tymi? Na pewno nie znajdę miejsca, muszę pomyśleć, trzy chyba pójdą na dół do dużego pokoju. Tak pomyślałam, ale jeszcze przypomniało mi się, słuchajcie, że ostatnio, nie wiem, czy to było na ostatnim vlogu, nie wiem, na którymś, podlinkuję też, jak nie zapomnę oczywiście, kupiłam, słuchajcie, taki bluszcz piękny, bo to już Wam mówiłam, że właśnie chciałabym, żeby tu mi się piął i słuchajcie, dostałam na promocji w Lidlu ten bluszcz po 6 zł, także cieszę się niesamowicie. Także ten wrócił na swoje miejsce. Aloes, dopóki nie znajdę lepszego miejsca, będzie tutaj. A ten kwiatek stanie sobie tutaj na razie. Słuchajcie, właśnie skończyłam sprzątać i byłam w garażu po ziemniaczki, bo syn przywiózł mi, słuchajcie, 20 kilo ziemniaków, połowę dałam córce, a część trzymam w garażu, bo się po prostu popsują w tym cieple. A tu już mam uszykowane, znaczy uszykowane wczoraj zostało z tych placuszków, więc dzisiaj je usmażę, bo szkoda, żeby się zmarnowało. Słuchajcie, spróbuję zrobić na praktycznie bez oleju. Teraz zrobić mielone dla mojego syna. Tutaj już się te kotleciki z ziemniaków usmażyły. Pokroję cebulkę do tego mielonego. To mielone mam z kurczaka tym razem. I włożę cebulkę i no pora, bo mój syn bardzo lubi pora, więc wrzucę mu też do tego mielonego pora.
Tu już mam ziemniaczki wstawione, tylko muszę jeszcze je przykryć i kotlecik się smaży. O Jezus, jak właśnie skończyłam robić obiadek dla syna schabowy. <laughs> Nie schabowy, tylko mielony. I tutaj zrobiłam mu taką sałatkę z pora i ogórka z jogurtem. I to tyle. I moi kochani, już przychodzę się do Was pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Nie patrzcie na tą godzinę, bo to nie jest ta godzina. Nie, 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 nie. I mamy godzinę 19:30, dopiero skończyłam ten obiadek, tak jak przed chwilą widzieliście, i przychodzę się do Was pożegnać i mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to będę przeszczęśliwa, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. I co? Do zobaczenia, mam nadzieję, jak zwykle, do przyszłego vlogu. Ciao!